Halo, halo, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Vardes. Jak widzicie, w dzisiejszym odcinku będziemy budować zamek. E, jak widzicie, jest on już w tym momencie w miarę, w miarę gotowy, ale wy zaczniecie oglądać, jak od początku zaczynałem go budować. Oczywiście nie od samego początku, nie pokażę wam, jak stawiałem pierwszy kamień, ale jak były, że tak powiem, już zarys zamku był gotowy. Później w przyspieszeniu na początku odcinka zobaczycie w przyspieszeniu, jak po kolei co robiłem, jak go budowałem, a następnie będzie krótkie zwiedzanko, oprowadzanko i zobaczycie, jak wygląda od środka ten zamek. I to był ostatni odcinek, w którym, że tak powiem, przyspieszałem takie szybkie budowanie. Jeżeli będziecie chcieli, żebym wybudował coś, co powstało u mnie na serwerze, wtedy przejdziemy na tryb kreator i tam po prostu będę wam po kolei tłumaczył, co i jak budować. Więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, możecie kliknąć w przycisk subskrybuj, tam dolny prawy róg taki czerwony, dać lajka i skomentować filmik, dzięki czemu będę mieć większe zasięgi i mój kanał będzie rosnąć w sile. Tymczasem przejdźmy do oglądania zamku. A więc jak widzicie, zacząłem budować zamek. Jak na razie wygląda to jak jeden wielki, brzydki kwadrat. No ale zobaczymy, może uda nam się coś z tego wrzeźbić. Zaraz pokażę wam mniej więcej, jak on będzie wyglądał. Ok, a więc widzimy, tutaj będzie brama, czyli całe wejście. A obok będzie taka, można powiedzieć, e, taka malutka wieża patrolowa, można powiedzieć, no, która będzie po prostu stać tutaj przy tej bramie. Następnie tutaj będziemy mieli jedną wieżę. Chociaż myślę, czy tu jakąś taką basztę bardziej nie zrobić niż wieżę. Następnie tutaj będzie taka główna sala. Jest ona minimalnie tutaj o jeden w bok. No ale to też dlatego, że tutaj powstanie jeszcze tak jakby wieża obok. Więc y, dlatego tu jest tak jakby jedna kratka więcej. Tak, tu mamy przejście. Że zrobimy sobie tutaj też schodki. To jest tak, tu mamy przejście. Tu będzie także wieża. Będzie ona minimalnie wyższa niż tutaj ta sala tronowa. Tutaj mamy drugą wieżę. Tak jak już wcześniej mówiłem, zobaczymy, czy tu będzie baszta. Jak na razie widzicie, są tylko tak naprawdę wszystko jest z kamienia, są to bryły, ale później te bryły będziemy rzeźbić i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Tutaj jest właśnie ta taka malutka baszta, która będzie tutaj zaraz przy bramie. Jak widzicie, tutaj surowce, tu już pusta, tutaj mamy multum kamienia, który później przerobimy. W bazie mamy także adanesit, więc mamy po prostu z czego budować.
Ok, a więc bierzmy się do budowania. Jeszcze tylko zostawię tutaj zbędne mi na razie rzeczy, których na razie nie potrzebuję. Ok, i czy mam jeszcze drewno? Nie mam drewna, ale myślę, że na razie mi to starczy, co mam. Jak widzicie, to mam drabinę, dlatego że no nie da się latać. Znaczy da się, jakbym miał elytrę, prawda? No ale jeszcze nie zabiłem smoka na tym serwerze. A więc no niestety nie mogę latać. I może... Hmm, zniszczę te u dołu, dlatego że mam bardzo mało drabinek. Nie wziąłem ze sobą niestety więcej. I będziemy budować. Ok, jak widzicie, bryły już w miarę mamy wybudowane. E, teraz jedynie musimy w niej wrzeźbić z tego zamek. Zobaczymy, co nam wyjdzie.
Ok, a więc tak prezentuje się mój zamek na stan dzisiejszy. Jak widzicie, zlikwidowałem tutaj tą wieżę, dlatego że no trochę ona się nie wpasowała tak jakby w ten dach, nie podobała mi się tutaj i będę musiał coś z tym pomyśleć, ale to może jakoś, nie wiem, jeszcze dzisiaj spróbujemy to zrobić. Po prostu postaram się, żeby, jak widzicie, to jeszcze renderuje mi się świat. Postaram się, żeby to po prostu jakoś lepiej wyglądało, dlatego że no, ona była taka przyklejona, taki duży klocek był przyklejony, musi-, musiałem coś z tym zrobić. Stwierdziłem, że to usunę. Jak widzicie, tutaj renderuje mi się jeszcze świat, dlatego że dopiero się zalogowałem.
Ale dobra. To w takim wypadku spójrzmy z bliska, jak to wygląda. Tutaj widzicie moją wioskę, pokażę wam ją też z zamku. Tutaj zagrodziłem przejście, dlatego żeby nie wchodziły mi potwory, dlatego że <laughs> raz wpadł mi creeper tutaj do środka, to domyślać się, co się stało. Więc teraz toruję sobie przejście, żeby tu mi nikt nie wszedł. I tak, wchodzimy i to jest taki malutki dziedziniec. Następnie po prawej stronie mamy tutaj basztę na razie. Baszta prezentuje się w ten sposób, nie jest ona zbytnio duża i daje widok tutaj na most, na tą drogę, ale także i tutaj na to podejście. Następnie tu mamy drugą wieżę, tym razem jest ona chyba jeszcze nieskończona, tylko że zrobiłem w niej tylko dach. Tutaj widzicie prowizoryczne schodki, nie ma jeszcze schodów. Tutaj widzicie jeszcze kloca tego dużego nie zniszczyłem wcześniej. Więc teraz to zrobię. I jak widzicie tutaj, no to już mamy duże widoki tak naprawdę. Tu widzimy wszystko praktycznie. O, spadłem. I tutaj. No i tutaj widzimy tą małą basztę. I tutaj bardziej już dach. Dach jeszcze muszę poprawić. Tutaj jeszcze przydałoby się coś dorobić, ale myślę, że wyszedł dość fajny. Dobra, zejdźmy. I przejdźmy teraz do sali tronowej, która będzie tutaj, jak widzicie, jest podpierana. Ale tutaj chyba ogolę troszeczkę te drzewa z tej kory, czyli nie będzie tej kory, będą zwykłe. Zaraz to zrobię. I tutaj właśnie była ta wieża, niestety tutaj już ją zlikwidowałem. I tutaj dałem okno. Docelowo okno chyba zrobię też tutaj z tej strony, od tej ściany. Takie samo. I tutaj jak widzicie mamy salę tronową. Tutaj będzie piękna sala tronowa, a tutaj z tyłu będzie wielki balkon. I dzięki czemu z tego balkonu będzie można zobaczyć całą wioskę, jak, że tak powiem, tu jeszcze go troszeczkę bardziej wysuniemy. Ok. Teraz tutaj mamy mury. Tutaj będzie jeszcze taka malutka, można powiedzieć, wieżyczka. Taka bardziej dla strażników, żeby widzieli, co się tu dzieje. Tylko właśnie myślę jeszcze, jak ją zrobić dokładnie. Ale chyba tutaj nie będzie tego murku i zrobię tutaj coś innego. Następnie tutaj mamy mury. Stąd bardzo ładnie widać naszą wioskę.
Ok. I tutaj jak widzicie już się zaczyna znowu sala tronowa, więc nie jest to duży zamek, ale to też dlatego, że miałem bardzo mało miejsca na ten zamek i tak, że tak powiem, tą górę trochę powiększyłem sztucznie, że niestety musiałem to zrobić, dlatego że no nic by mi się tu tak naprawdę nie zmieściło, a upatrzyłem sobie, że na tej górze musi stanąć właśnie taki malutki chociaż zamek. Myślałem, czy by tutaj muru nie przedłużyć takiego wzdłuż i dzięki czemu mógłbym tutaj zrobić wieżę, tylko bym musiał sztucznie uformować znowu skałę. I chyba tak zrobię, bo no, słabo to wygląda, jak tu są tylko dwie wieże, a tutaj tak naprawdę nie ma nic. Najgorzej wygląda ten tutaj ta ściana, prawda, bo jest taka prosta, więc może ją jakoś zaraz uformujemy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz będę już budował i komentował na bieżąco. Ten etap pierwszy trochę przyspieszyłem, ale z tego względu, że po prostu nie miałem jeszcze zamysłu, jak ten zamek ma wyglądać i musiałem po prostu na początku bardzo dużo myślałem, bardzo dużo zmieniałem też w tym zamku, dlatego no, przełożyłoby się to na to, że zbudowania zamku byłoby chyba dziesięć odcinków i to jeszcze takiego małego, dlatego tak naprawdę macie jeden szybki, przyspieszony materiał do tego momentu, do tego czasu. Ale jak już powiedziałem, teraz raczej będę budował już tylko na bieżąco. W każdym odcinku może coś będziemy sobie dorabiać. No i dzięki temu też będziecie mogli zbudować sobie może kiedyś podobny, a może też po prostu na wzór. Bo jak już pewnie wiecie, no sam sobie wymyśliłem ten zamek, pewnie dopiero wcześniej to dopowiedziałem, a teraz to powtarzam, ale może też tak być. Nie z żadnego projektu, tak naprawdę tylko te wykończenia yy, albo te wykończenie, znaczy to wykończenie wymyśliłem sam i też ten sam, dlatego że zrobiłem mały błąd, ale to później wam jeszcze powiem. E, ściągnąłem z jakichś innych, ale to też dlatego, że po prostu uczę się w tym momencie budować. I no, nie mówię, że jestem jakimś ekspertem, raczej jestem początkującym, ale myślę, że w miarę coś mi tutaj już wychodzi. Nie są to jakieś takie klocki, tak jak na przykład tutaj. Zobaczcie, tutaj ta, ta baszta wygląda całkowicie inaczej jak ta baszta, prawda? No ale mówię, tutaj uczyłem się, to były moje pierwsze budowle, ta wioska w ogóle to moje pierwsze budowle, więc myślę, że i tak nie wyglądają jakoś tragicznie. A może z czasem ją przerobimy trosz-, trochę. Okaże się. Okej, ja już nie przedłużam tutaj więcej. W tym momencie pójdę po trochę ziemi i skały, żeby tutaj uformować sobie podejście na wieżę. No i może tutaj właśnie ten mur przedłużę, będzie on trochę dalej sięgał. Będzie tutaj takie wąskie przejście.
Hej, hej, i to znowu ja. Jak widzieliście, zamek wygląda właśnie w ten sposób. E, tak samo <laughs> wyglądał na początku odcinka, e, jednakże teraz już widzieliście go od środka. W następnym odcinku zbudujemy wieżę i następny odcinek będzie już jutro, więc oglądajcie, subskrybujcie i lajkujcie, także piszcie komentarze. Kto dotrwał do tego czasu, niech napisze okoń w komentarzu. Zobaczę, ile osób ogląda filmy do końca. Tymczasem ja już lecę. Trzymajcie się i do jutra. Pa, pa!